Pamiętam to dokładnie, bo wtorki zawsze były dla mnie najgorsze. Ani początek tygodnia z jego świeżą energią, ani środek z nadzieją na weekend. Po prostu wtorek szary, nijaki wtorek w październiku. Wstałem o 6:30. Jak zawsze kawa była gorzka, bo znowu zapomniałem kupić mleko. Spojrzałem przez okno, mgła owijała bloki jak całun. Czasem zastanawiam się, czy to, co się stało, nie zaczęło się właśnie od tej mgły. Jakby coś się w niej czaiło. Czekało. Ubrałem się mechanicznie, granatowa koszula, ta z małą plamką po kawie na mankiecie, której nikt oprócz mnie nie zauważa. Czarne spodnie, zegarek po ojcu, który zawsze się spóźnia o 3 minuty. Wszystko było takie normalne, tak boleśnie. Oszukańczo normalne. Schodząc po schodach, bo winda znowu była zepsuta, minąłem panią Kowalską z trzeciego piętra, kiwnęła głową, jak zawsze jej pies zaszczekał, jak zawsze pan Nowak z parteru kaszlał za drzwiami. Ten sam kaszel od 20 lat. Wszystko było na swoim miejscu, w swoim rytmie, w swojej przewidywalnej nudzie. Skrzynka pocztowa. Zawsze sprawdzam ją wychodząc, choć listy przychodzą, może raz w miesiącu, rachunki przeważnie. Czasem reklamy. Włożyłem kluczyk. Przekręciłem metal, zgrzytnął znajomo. I wtedy ją zobaczyłem. Kopertę. Nie była to zwykła koperta, była, jak to powiedzieć, zbyt idealnie zwyczajna, biała, bez znaczków, bez adresu. Tylko moje imię. Marek. Napisane atramentem, nie długopisem, nie drukiem, atramentem, kto w dzisiejszych czasach używa atramentu. Wziąłem ją do ręki i poczułem. Ciężar nie fizyczny, ciężar papieru. Ale coś innego, jakby ta koperta ważyła więcej niż powinna, jakby była wypełniona. Czasem albo wspomnieniami obróciłem ją. Nic z tyłu, żadnego śladu nadawcy. Stałem tam, w tym obskurnym korytarzu z tą kopertą w ręku. I czułem, jak coś się zmienia, powietrze zgęstniało, dźwięki z ulicy ucichły, nawet pan Nowak przestał kaszleć, jakby świat wstrzymał oddech, czekając, aż otworzy ten list. Schowałem kopertę do wewnętrznej kieszeni płaszcza, czułem ją tam, przy sercu, pulsującą własnym rytmem. Wyszedłem na ulicę, ale mgła była gęstsza, kroczyłem przez nią jak przez sen, a koperta paliła mnie przez materiał, przypominając o swojej obecności.
W pracy nikt niczego nie zauważył. Siedziałem przy biurku, udawałem, że pracuję, ale myślałem tylko o tym liście, kim był nadawca. Skąd znał moje imię? Dlaczego nie było adresu? I najważniejsze, dlaczego miałem wrażenie, że ta koperta na mnie czeka od bardzo, bardzo dawna. Bardzo dawna. Wróciłem do pracy wcześniej. Powiedziałem szefowi, że źle się czuję. Nie kłamałem, czułem się dziwnie. Jakbym był rozdarty między dwoma światami. Tym, który znałem, i tym, który czekał w kopercie. W mieszkaniu było cicho, tak cicho, że słyszałem własne serce. Usiadłem przy kuchennym stole. Położyłem kopertę przed sobą i patrzyłem na nią długo. Moje imię patrzyło na mnie Marek, ale było w tym czymś więcej. Jakby ktoś, pisząc je, znał mnie. Naprawdę znał każdą moją tajemnicę, każdy wstyd, każdą samotną noc. Otworzyłem kopertę nożem do listów, tym po dziadku. Z kościaną rączką papier rozdarł się z cichym westchnieniem. W środku kilka kartek zapisanych drobnym pismem, tym samym atramentem, tą samą ręką, która napisała moje imię. Zacząłem czytać. I świat się zatrzymał. Drogi Marku, piszę do ciebie z miejsca, którego nie potrafię nazwać, czasu, który jest i nie jest jednocześnie. Wiem, że to brzmi jak szaleństwo, ale proszę, czytaj dalej. Muszę ci coś powiedzieć. Coś, co tylko ty możesz zrozumieć. Kolejne zdania były jak ciosy, list opisywał mój sen z poprzedniej nocy. Dokładnie, każdy szczegół, każdy kolor, każdą twarz, którą widziałem, sen, którego nikomu nie opowiedziałem, sen o mojej matce, która umarła, gdy miałem 7 lat. W śnie miała na sobie tę samą niebieską sukienkę. Tę, którą nosiła w dniu swojej śmierci. Pamiętasz, jak powiedziała ci, że klucze są w doniczce z pelargonią, że masz być grzeczny dla taty, że kocha cię bardziej niż wszystkie gwiazdy na niebie. Upadłem na krzesło, nogi się pode mną ugięły. Te słowa. To były jej ostatnie słowa do mnie, słowa, których nigdy, przenigdy nikomu nie powtórzyłem. List ciągnął się dalej. Opisywał dzień, gdy ukradłem czekoladę w sklepie. Miałem 9 lat, moment, gdy pocałowałem Ankę za garażami. Pierwszy pocałunek, nieporadny i słodki, chwilę, gdy płakałem w łazience po tym, jak ojciec powiedział, że jestem do niczego. Miałem 16 lat.
I myślałem o rzeczach, o których się nie mówi. Każde wspomnienie było moje, prywatne, zamknięte głęboko we mnie. Niektóre tak głęboko, że sam o nich zapomniałem, a jednak były tu, na papierze, opisane moimi własnymi słowami, słowami, których używam tylko w myślach.
Przerwałem czytanie. Ręce mi drżały, wstałem.
Nalałem sobie wody, wypiłem duszkiem, spojrzałem w lustro i zobaczyłem obcego człowieka bladego, z rozszerzonymi źrenicami, spoconego. To niemożliwe. Szeptałem do swojego odbicia. To po prostu niemożliwe. Ale list czekał, wiedziałem, że muszę doczytać do końca, że nie ma odwrotu, że cokolwiek tam jest, już nie znalazło.
Wróciłem do łazienki na miękkich nogach. List leżał na stole. Niewinnie, jakby to był tylko papier i atrament. Ale ja wiedziałem lepiej. To było coś więcej. Coś, czego mój umysł nie potrafił pojąć. Usiadłem, wziąłem głęboki oddech i czytałem dalej. Wiem, że się boisz, Marku. Wiem, że myślisz, że to jakiś żart. Albo że tracisz rozum. Ale spójrz na pismo. Przyjrzyj się dokładnie każdej literze, każdej kresce, każdemu zawijanemu ogonkowi przygi. Rozpoznajesz je. Prawda? Moje dłonie zaczęły drżeć, bardziej podniosłem kartkę bliżej oczu pismo. Boże, to pismo. To było moje pismo. Niepodobne do mojego. Nie prawie identyczne. To było moje pismo. Każda litera, każdy nawyk, każda niedoskonałość. Ten sposób, w jaki robię kropkę nad i. Trochę za daleko w prawo. To jak piszę ja. Zawsze trochę pochylone. Tak. To twoje pismo, Marku, bo to ty napisałeś ten list. Nie teraz. Nie wczoraj. Nie w tym tygodniu napisałeś go. Za 23 lata. Upuściłem kartkę, poleciała na podłogę, jak ranny ptak patrzyłem na nią, leżącą na wyblakłym linoleum i czułem, jak rzeczywistość pęka, jak wszystko, co uważałem za pewne i stałe, rozpada się na kawałki.
Podniosłem list drżącymi rękami. Musiałem wiedzieć, musiałem przeczytać wszystko. Masz teraz 34 lata, mieszkasz w bloku na Słonecznej 12, pracujesz w firmie księgowej, której nienawidzisz, śpisz sam. Od 3 lat, od kiedy Kasia odeszła. Myślisz, że twoje życie się skończyło, że już nic dobrego cię nie czeka. Mylisz się. List opisywał moje życie z przerażającą dokładnością rzeczy, o których nikt nie wiedział, że trzymam zdjęcie Kasi w portfelu, za kartą kredytową, że czasem, gdy nie mogę spać, wychodzę na balkon i liczę samochody, zawsze do 144, nie wiem dlaczego, że mam bliznę na lewym udzie od upadku z roweru, gdy miałem 11 lat. Za 2 dni, w czwartek, spotkasz kobietę. Będzie miała zielony szalik i wyleje na ciebie kawę w kawiarni na rogu. Nie złość się, uśmiechnij się, jej imię to Anna. I będzie najważniejszą osobą w twoim życiu. Za rok będziecie mieszkać razem, za 3 weźmiecie ślub, za 5 urodzi się wasz syn. Serce waliło mi jak młotem, to było szaleństwo, kompletne szaleństwo. A jednak każde słowo brzmiało jak prawda, jakby ktoś otworzył okno do mojej przyszłości i pozwolił mi zajrzeć. Piszę ten list, bo muszę, bo tak się stało, bo kiedyś, gdy będziesz miał 57 lat, zrozumiesz, że czas nie jest linią prostą, że przeszłość, teraźniejszość i przyszłość to tylko iluzja, że wszystko dzieje się jednocześnie, w tej samej chwili, w tym samym miejscu. Ostatni akapit. Moje oczy łzawiły, nie wiedziałem, czy z emocji, czy ze strachu.
Nie szukaj wyjaśnień. Marku, niektóre rzeczy po prostu są. Ten list jest dowodem, że nasze życie ma sens, że każdy ból, każda samotność, każda łza prowadzi dokądś, do kogoś, do czegoś większego niż my sami. Anna. Ochan, gdybyś tylko wiedział, jaka ona jest, śmieje się, gdy czyta książki, tańczy w kuchni, gdy gotuje. Budzi cię pocałunkami w sobotnie poranki i kocha cię. Kocha tak, jak nigdy nie sądziłeś, że ktoś może kochać. Tak jak sam siebie nie potrafisz pokochać. Wasz syn będzie miał twoje oczy i jej uśmiech, nazwiecie go Tomasz. Po twoim ojcu. Tak, wiem, że teraz go nienawidzisz, ale pogodzicie się. Na rok przed jego śmiercią będzie to najważniejszy rok w twoim życiu, powiesz mu wszystko. A on powie tobie i w końcu. W końcu będziecie ojcem i synem.
List kończył się dziwnie. Pismo stawało się coraz bardziej niewyraźne. Jakby pisząca ręka słabła albo jakby znikała. Muszę już kończyć czas. Czas nie pozwala mi pisać dłużej, ale pamiętaj. W czwartek zielony szalik, uśmiechnij się i nie bój się żyć. Marku, nie bój się kochać. Nie bój się być szczęśliwym. Zasługujesz na to wszystko, nawet jeśli teraz w to nie wierzysz. Z miłością, Marek. Siedziałem w ciszy, list wypadł mi z rąk, patrzyłem w sufit. W te pęknięcia, które znałem na pamięć i zastanawiałem się, czy nie śnię, czy nie zwariowałem, czy nie umarłem i to jest. Cokolwiek to jest. Spojrzałem na zegarek, była 21:13, wtorek. Za 2 dni czwartek, za 2 dni zielony szalik Anna. Moje życie miało się zmienić, albo już się zmieniło. Albo zawsze było zmienione. Czas przestał mieć sens. Podniosłem list, żeby przeczytać go jeszcze raz, ale kartki były puste, kompletnie puste. Tylko moje imię na kopercie. Marek. Powoli znikało, jakby atrament wsiąkał z powrotem w papier. Jakby nigdy go tam nie było. Trzymałem puste kartki w drżących rękach. Czy to się naprawdę wydarzyło? Czy przeczytałem te słowa? Czy moje przyszłe ja naprawdę napisało do mnie list? Wstałem, podszedłem do okna, mgła się rozwiała. Miasto lśniło światłami, gdzieś tam w tym mieście była Anna. Nie znała mnie jeszcze, ale za 2 dni wyleje na mnie kawę i wszystko się zacznie. Albo wszystko już się zaczęło. Albo zawsze było zaczęte. Położyłem się spać z pustymi kartkami, pod poduszką śniłem o zielonych szalikach, o dziecięcym śmiechu, o starszym mężczyźnie, który wyglądał jak ja, ale miał w oczach spokój, którego ja nie mam. Jeszcze nie mam, ale będę miał za 23 lata, gdy napiszę list do siebie. Lento e tenso, com pausas entre emoções. W tym liście, który zniknął, który może nigdy nie istniał. Pamiętam, jak szedłem do kawiarni na rogu, tej, w której nigdy nie bywałem. Serce waliło mi jak oszalałe, usiadłem przy oknie. Zamówiłem kawę i czekałem.
O 10:32 ona weszła, zielony szalik. Dokładnie taki, jaki opisywał list. List, którego już nie było. Pamiętam, jak potknęła się o czyjąś torbę, zachwiała. I jej kawa poleciała prosto na mój stolik, na moją koszulę, na moje całe dotychczasowe życie.
Powiedziała: o Boże, tak mi przykro!
Jej głos był jak muzyka. Jak coś, co znałem od zawsze, choć słyszałem po raz pierwszy, gdy spojrzałem w jej oczy. Zielone jak ten szalik. Wiedziałem, że muszę się uśmiechnąć. I uśmiechnąłem się. Odpowiedziałem jej wtedy. Nic się nie stało. Może to przeznaczenie. Pamiętam, jak się zarumieniła, zaproponowałem jej kawę. Zgodziła się, rozmawialiśmy 3 godziny o wszystkim, o niczym, o życiu. Śmiała się, czytając menu. Dokładnie tak, jak było napisane. Jak ktoś napisał. Jak kiedyś napisze. Minął rok od tamtego dnia. Gdy nagrywam te słowa, Anna, bo tak miała na imię dokładnie jak w liście. Teraz ze mną mieszka. Za miesiąc bierzemy ślub. Spodziewa się dziecka. To będzie chłopiec. Już wiemy, że nazwiemy go Tomasz. Wszystko dzieje się dokładnie. Dokładnie jak było napisane w tym liście, który rozpłynął się w powietrzu.
Czasami nocą, gdy leżę obok niej i nie mogę zasnąć, wciąż się zastanawiam, czy naprawdę dostałem wiadomość z przyszłości, czy może mój zdesperowany umysł stworzył tę historię, bo potrzebowałem nadziei. A może niektóre cuda po prostu przychodzą w kopertach bez nadawcy. Nie mam odpowiedzi. I pewnie nigdy nie będę miał, ale wiem jedno. Życie nie jest prostą linią od punktu A do punktu B. Czas nie zawsze płynie w jednym kierunku, a miłość znajduje sposób, żeby dotrzeć do nas. Nawet jeśli musi wysłać list z miejsca, które jeszcze nie istnieje, do człowieka, który już przestał wierzyć w cuda. Czy kiedyś napiszę ten list do samego siebie? Czy może już go napisałem? A może niektóre tajemnice
powinny pozostać tajemnicami. Niektóre pytania nie potrzebują odpowiedzi. Wystarczy, że zmieniają nasze życie.